Naszym gościem jest dzisiaj Andrzej Kuch, sportowiec pochodzący z Wieruszowa, ale oczywiście obecnie reprezentujący barwy Lublina, bo taki jest sport. Może na początku zacznijmy właśnie od tego pytania, dlaczego obecnie reprezentujesz Lublin? Lublin jako klub, czy Lublin jako miasto, jak to wygląda?
Jak zapewne wiecie, byłem, zdobywając tytuł mistrza Polski, byłem zawodnikiem niestowarzyszonym. Warunkiem bycia zawodnikiem niestowarzyszonym jest to, że taka możliwość jest przez rok. Po roku musimy już zmienić barwy, musimy znaleźć klub. I jeśli do tej sytuacji tak doszło, no to starałem się znaleźć też taki klub, no najlepszy klub. No chciałbym się związać z najlepszym klubem, z najlepszymi zawodnikami.
Tak jak Robert Lewandowski wybiera Barcelonę, tak ty w chwili obecnej wybierasz akurat Lublin.
Tak, tak chciałem zrobić, bo realia są takie, że na pewno łatwiej się będzie odnaleźć w takim klubie, który są najlepsi zawodnicy, który klub jest ukierunkowany na zdobycie jak najwyższych laurów. Zależy im, żeby się ci zawodnicy rozwijali i, i cieszę się, że to po prostu się udało.
Srebrny medal podczas halowych Mistrzostw Polski właśnie to dla ciebie bardzo duże osiągnięcie, bo jeszcze na halowych mistrzostwach tak wysoko no, na podium nie stałeś.
Tak, to jest moje najwyższe osiągnięcie. Ja też często nie startowałem z wiadomych względów braku warunków do treningu na hali. Tym bardziej te srebro bardzo podobnie smakuje jak srebro na stadionie otwartym, gdzie po przerwie, po przerwie związanej z kontuzjami i innymi rzeczami zdobyłem te srebro i, i powiem szczerze, że tak samo smakuje, a nawet może i ciut lepiej, bo ja do sezonu halowego się kompletnie nie przygotowałem, to traktowałem to jako etap w przygotowaniach do lata. Nawet powiem inaczej, nie miałem startować na Mistrzostwa Polski. Sobie czysto i chłodno przekalkulowałem, że w najgorszym przypadku mogę być czwarty, więc warto jest zaryzykować i to ryzyko podjąłem, choć jeszcze nawet ryzyko w trakcie konkursu wynikło, bo nabawiłem się, nabawiłem się kontuzji i, i też miałem ciężki orzech do zgryzienia, czy w ogóle podejść do konkursu.
Powiedz, jakie masz oczekiwania wobec właśnie tego sezonu yy, wiosenno-wakacyjnego, tak letniego, yy, na, na otwartych arenach już, jakie masz yy, swoje cele? No, Mistrzostwo Polski już zdobyłeś, yy, kolejny raz chciałbyś sięgać po te najwyższe laury?
Tak, chciałbym powrócić na taką, która mnie satysfakcjonuje drogę oczywiście, ale jeśli, nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale w tym, w tym roku mamy Igrzyska Europejskie, które odbywają się w Polsce, jest tam lekkoatletyka, więc no to będzie wydarzenie naprawdę bardzo wielkie dla Polski, dla Europy i chciałbym reprezentować kraj i się znaleźć w tej reprezentacji. Mam nadzieję, że zdrowie pozwoli. Jak zdrowie pozwoli, to ja też przepracuję ten okres i Jestem dobrej nadziei, jeśli chodzi o to.
Powiedz, jak wygląda twoje zaplecze finansowe, bo bez tego ani rusz, oczywiście również w sporcie. Masz tych sponsorów, których gdzieś tam reprezentujesz na koszulkach, pokazujesz na swoim Facebooku. Są tam między innymi przedsiębiorcy, Rejonowy Bank Spółdzielczy, z tego co pamiętam, tutaj lokalny biznes, tak więc czy mogłoby być jeszcze lepiej? Pewnie zawsze mogłoby być lepiej, bo, bo no, pieniędzy zawsze brakuje, prawda?
Tak, wchodząc na taki wyższy poziom zupełnie to też inaczej wygląda, bo już startuję poza granicami kraju, więc to zupełnie inaczej wygląda. Same przygotowanie też jest inne, no, też inaczej trenuję, ciężej trenuję i ja się cieszę, że udało mi się poznać takich wspaniałych ludzi, przedsiębiorców, dzięki którym właśnie mam możliwość inwestycji w siebie, żeby ten poziom przytrzymać albo iść do przodu, bo no, gdybym miał zatrzymać się w miejscu i albo no, powiedzmy, że zatrzymać się w miejscu, no to nie wiem, czy widziałbym sens, żeby dalej to robić.
Mówisz, że czas ucieka, zresztą każdemu ten czas ucieka, nie ma co ukrywać, jesteś już podstarzałym sportowcem, <laughs> jeżeli to ma być oczywiście taki niegrzeczny czy grzeczny komplement. Wiele lat trenujesz, sam dochodzisz do tych sukcesów. Powiedz, ile jeszcze jesteś w stanie z siebie wyciągnąć, czy będziesz jak Noriaki Kasai w skokach w dal?
Nie, to jest już jest, to będzie piętnasty rok, w którym oficjalnie wystartowałem w zawodach ogólnopolskich. Nie, nie będę taki jak Noriaki Kasai. Ja mam pewien deadline i jego się trzymam i jak zawsze powtarzam, moim idolem zawsze był Adam Małysz, a on powiedział bardzo ważną rzecz, że chce skończyć karierę, jak będzie wysoko i ja też taki cel mam. Nie powiem kiedy, ja wiem kiedy, ale właśnie o to chodzi, żeby zrobić wszystko w tym czasie, żeby te marzenia, te cele, które sobie gdzieś zaplanowałem, że stały się faktem. Czasu jest mało. Jedynie, co mi jest potrzeba, to jest zdrowie. Oczywiście odpowiednie osoby wokół mnie, dlatego też cały czas krążymy, że no gdyby tych osób wokół mnie nie było, to mnie też by nie było, bo nie miałbym szansy, żeby, żeby trenować. Także to dzięki nim, to dzięki nim ja cały czas tłumaczę, mimo że odbijają tę osobę pałeczkę, że, piłeczkę, że, że, że to, to moja praca, ale ja uważam, że mojej pracy by nie było, gdyby, gdyby ich nie było tak naprawdę.
Dziś w Wieruszowie na sesji takie kolejne symboliczne docenienie, skromne podziękowania, ale jednak zostałeś zauważony, że jesteś no nie z Lublina, a jednak pochodzisz z tego małego Mirkowa, z Wieruszowa i tutaj powtarzano, że no mieszkańcy mogą być z ciebie dumni, oglądając ciebie w telewizji, w tych występach, czy czytając o twoich kolejnych występach. Powiedz, jak ty reagujesz na, jak mieszkańcy na ciebie reagują, no bo przecież jesteś tutaj jednym z, z, z mieszkańców tego środowiska, tak?
Wydaje mi się, że bardzo pozytywnie, bo kolejny to jest medal, to już jest dziesiąty medal mój mistrzostw Polski. Jakoś się to nie znudziło, nie przejadło. I wbrew właśnie pozoru, wbrew mojemu wieku, które ja i tak troszkę inaczej do tego wszystkiego podchodzę, bo wiek to nie wszystko, jednak pokazuje, że można być Przybywać powiedzmy tych cyferek w kalendarzu, ale jednak te wyniki są coraz lepsze. Ale jestem zawodnikiem, które, który wcześniej nie zrealizował pewnych celów i, i wbrew pozorom jestem starszy, ale tutaj tytuł wice...
Jesteś, jesteś jak wino.
Tak, ja zawsze tłumaczę, nawet inaczej powiem, nie jak wino, tylko nalewka, tylko wszystko kopię, ale z opóźnionym zapłonem. I wydaje mi się, że przez to, że jeszcze nie osiągnąłem wcześniej tych takich rzeczy, no to teraz jeszcze lepiej to smakuje i jeszcze jest sporo, gdyby nie było celów, marzeń, to na pewno już dałbym sobie z tym spokój, nie? To jest...
Jak teraz wyglądają twoje codzienne przygotowania właśnie do, do tego sezonu, do kolejnych medali?
Yy, Jakie codziennie, no to jest praca, są treningi. No oczywiście ja to muszę sobie jak mniej więcej w głowie rozplanować na plany też. Ja nie jestem, ja też tłumaczę, że nie jestem człowiekiem, który wszystko wie. Oczywiście staram się edukować jak najbardziej, jak najmocniej, ale gdy czegoś nie wiem, to staram się też dowiedzieć od kogoś, kto ma tą wiedzę i doświadczenie większą ode mnie i staram się to wszystko jakoś połączyć, bo bycie zawodowym sportowcem, jeśli skupienie tylko na sportu, mając trenera, mając wszystko, no to jest inna bajka, a gdzie człowiek zajmuje się praktycznie wszystkim sam, no to jest fajne, bo mam na to wpływ, ale z drugiej strony no, każdy mały błąd może mnie eliminować na bardzo długo i, i to jest ciężkie, ale piękne. Ja, ja zawsze mówiłem, że to nie jest łatwy kawałek chleba, ale ja lubię dokonywać, pokonywać jakieś trudne rzeczy, yy, trudne momenty i to rzeczywiście mogę potwierdzić, że to dużo lepiej smakuje.
Dziękuję bardzo. Naszym gościem był Andrzej Kuch. Życzymy jeszcze ci oczywiście tych największych, yy, najlepszych trofeów, jakie możesz sobie tylko wymarzyć.
Ja również dziękuję i chciałbym... <laughs> Dziękuję bardzo. Chciałbym podziękować gminie Wieruszów, chciałbym podziękować ludzi, którzy mnie wspierają, przedsiębiorców, firmę Comforteo, K I K Budujemy dla siebie, Mebline, Rejonowy Bank Spółdzielczy w Lututowie, Lano Meble i inne firmy, których jeszcze mam nadzieję, że jeśli nie wymienię, nie będę miał mnie to za złe, bo tak naprawdę dzięki nim tu jestem i mam możliwość trenowania, uprawiania sportu. No i jeszcze zapomniałem przede wszystkim o moim klubie A Z S U M C S Lublin. Właśnie o to chodzi, żeby otaczać się właściwymi ludźmi, dobrymi ludźmi i wtedy jesteśmy w stanie naprawdę zrobić wiele więcej niż sami.